Cześć, ja mam na imię Dominika i witam Was na kanale Drogerii Horex. Dzisiejszy film będzie kolejnym challenge'em. Tym razem przejdziemy sobie przez First Letter Makeup Challenge. I jest to challenge, do którego musiałam się trochę nagimnastykować, aby przygotować cały proces tworzenia makijażu. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, na czym polega challenge i jaki będzie finalny efekt makijażu, to serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Ja standardowo mam już przed sobą przygotowane produkty, mam przygotowane pędzle, spiętą grzywkę, aby mi tutaj nie przeszkadzała. I teraz może pokrótce wytłumaczę, na czym polega sam challenge. Każdy krok w makijażu, który wykonam, muszę wykonać produktem, którego nazwa marki zaczyna się na literę z mojego imienia. Przypomnę, mam na imię Dominika. Nie jest to jakieś super spektakularne pod względem ilości różnorodnych literek imię, natomiast mam tu trochę produktów, które znam, których nie znam, natomiast musiałam troszeczkę poprzekręcać swoją rutynę makijażową, aby dopasować produkty pod, może aby dopasować krok pod literkę z imienia. Także dobra, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Troszeczkę się jeszcze zbliżam i zaczynamy. No dobrze, pierwsza literka z mojego imienia to oczywiście D jak Dominika, a produkt, którego użyję, jest to doktor Irena Eris Date Night Longwear Coverage Foundation. I jest to produkt, którego ja nigdy wcześniej nie używałam, także jestem bardzo ciekawa go. No, sama nazwa mówi, że ma być to długotrwały produkt. Ciekawa jestem, jak będzie z jego kryciem. <laughs> Jeszcze go nawet nie swatchowałam. Kolor ma całkiem fajny, także myślę, że może tutaj się sprawdzić. I schowam sobie część włosów, abyśmy mogli zobaczyć jego efekt na skórze. Chociaż to akurat tutaj nie jest najważniejsze, mam wrażenie. Dobra, wracam do Was. Wy tego nie odczuliście, ale ja poza kamerą spędziłam sporo czasu, żeby rozprowadzić ten produkt i dopasować go do swojej twarzy, ciała i dosłownie wszystkiego. To jest jeden z nielicznych y, razy, kiedy rozjaśniłam <laughs> podkład, nakładając go na twarz. Na szczęście to nie jest test, a challenge, więc y, tutaj przymknę na to oko, natomiast y, jestem w ciężkim szoku, ponieważ po pierwsze ten podkład sakramencko ciemnieje i to w momencie nałożenia na skórę nie jest jeszcze tak źle, ale dosłownie parę sekund później <laughs> jest już całkowicie w innym kolorze. Ja jestem dość opalona, tego tutaj tak nie widać z racji tego, że nie macie odniesienia, ale naprawdę wyglądał prześmiesznie. I druga sprawa jest taka, że bardzo szybko zastyga, także ta ym, Ten sposób nakładania najpierw na twarz palcami, potem dopiero dopracowywanie gąbeczką absolutnie tu nie wchodzi w rachubę. Ja sobie zrobiłam swatcha. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to odnieść, ale teraz Wam powiem o następnym produkcie, który będę używać i zrobimy tak jakby drugi swatch, żeby Wam pokazać, jak bardzo ściemniał ten produkt. Kolejny krok w makijażu. Zazwyczaj byłby to korektor, ale niestety w moim imieniu jest kolejne O, więc muszę sobie użyć czegoś na literę O i będzie to paleta do oczu marki Ofra. Ona wygląda w ten sposób, to są takie piękne fiolety i to jest Ofra Signature Palette w nazwie, w kolorze Galaxy i nią wykonam sobie makijaż oczu. Ja trochę przejechałam tym podkładem po powiekach, żeby coś tutaj mieć jako bazę, wiecie. O, i teraz spróbuję Wam pokazać, <laughs> jak bardzo on ściemniał. Nie wiem, czy... Nie no, widać, widać. On tutaj jest taki pomarańczowy, a tutaj jest swatch rozmazany, także... Hmm. Nie ma co narzekać, przejdziemy sobie teraz do palety i chciałabym wykonać coś na zasadzie, może nie do końca Siren Eye, ale taką też rozmazaną kreskę w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Więc na całą powiekę nałożymy sobie może ten błysk środkowy. Zobaczymy, jak on się tu w ogóle przyklei, także też nie oceniajmy palety po tym jednym konkretnym teście. Nawet to nie jest test, to swoją drogą. Ale wiecie, ona tu ma teraz przerąbane. Teraz na skośny pędzelek nałożę sobie ten najciemniejszy cień i zrobię nim kreskę od połowy oka, czyli tak mniej więcej tam, gdzie zaczyna się źrenica, i będę ją prowadziła w taki raczej prosty kształt na zewnątrz, czyli już bardziej do jaskółki, ale nie jakąś super szeroką. No tak jak mówiłam, tutaj będę miała troszeczkę utrudnione zadanie przez to, że nie mam <laughs> ani bazy, ani korektora. Natomiast wiecie, no, jak mus, to mus. Teraz to samo zrobię w wewnętrznym kąciku. W międzyczasie troszeczkę sobie nawilżyłam pędzelek płynem, nie płynem, tylko mgiełką do twarzy, żeby był bardziej intensywny ten kolor. I teraz tak, mam nadzieję, że nie zasłonię się w stu procentach, ale to jest strasznie niewygodny element do narysowania, także lecimy w wewnętrznym kąciku z dzióbkiem. Teraz wezmę sobie taki hmm, puchaty pędzelek, ale z lekkim szpicem i ten taki balonowy róż. <laughs> Nie wiem, co ja mam z tym, ten taki. Jak trochę brzmi jak stan w Ameryce. I nałożę go sobie troszeczkę ponad te kreski. Tak jak mówiłam, ja nie chcę, żeby to był stricte y, Siren Eye, ale tak, żeby wiecie, troszeczkę tutaj coś się działo, <laughs> żeby jakkolwiek wykorzystać tę paletkę.
Ok, oczy zostawiam w ten sposób na ten moment i przechodzimy dalej do kolejnej literki, którą jest M. I M będzie dla mnie korektorem. Jest to Perfect to Last od marki Miss Sporty. Nigdy nie używałam wcześniej tego korektora. Modlę się troszeczkę, żeby tutaj ym, znowu nie było śmiesznych akcji z kolorem, ponieważ nie swatchowałam, nie sprawdzałam tych kosmetyków, których nie znam, bo chciałam mieć niespodziankę, także no to mam niespodziankę. I nakładam go sobie w wewnętrznym kąciku, aby <laughs> maksymalnie tutaj rozświetlić tę strefę. I też tutaj, z racji tego, że to miejsce chciałabym jeszcze bardziej wyostrzyć. Ja akurat ym, nie jestem zwolenniczką tej teorii, że robi to nam jakiś lifting, ponieważ i tak w to miejsce potem idzie puder i masa różnych rzeczy i ja tego efektu liftingu nie, może nie, nie rozumiem, ale nie zaobserwowuję ani u siebie, ani u innych. Także yy, no nie wiem, aczkolwiek do wyczyszczenia granic cieniowania jak najbardziej. Nie nakładałam tego korektora jakoś super dużo. On ma takie średnie krycie, nie jest jakoś super rozświetlający, jest bardziej kryjący, natomiast nie wygląda źle pod oczami. Zrobił to, co miał zrobić. Yy, przydałaby mi się kolejna warstwa, ale <laughs> nie wiem, jak zachowa się z kolejnym produktem, którego użyję. Yy, I oczywiście kolejną literką, czyli literką I. I będzie to puder od Isadora Velvet Touch Ultra Cover. To jest puder w kompakcie. Ja przyznam szczerze, że oprócz pudrów, które są rozświetlające w kompakcie, nie używam żadnych pudrów, także troszeczkę się boję, co tu się może <laughs> wydarzyć, aczkolwiek kto nie ryzykuje, nie pije szampana, może się okazać, że jest to naprawdę bardzo dobry puder. Próbuję zlokalizować pędzel. Jest. I nałożę go sobie, no nie jakoś super dużo, w ogóle jak on pod palcami faktycznie jest taki dość wygładzający, więc zobaczymy, jak będzie się prezentował na mojej strefie T, no i delikatnie pod oczami mimo wszystko. Puder jest nałożony, wygląda troszkę sucho, to nie jest jednak konsystencja, za którą ja prze, przepadam, to nie są też pudry sypkie, jednak pudry w kamieniu mają dość taką ciężką konsystencję i to troszeczkę widać na twarzy, zwłaszcza z tym przeklętym podkładem. <laughs> Wygląda naprawdę źle i naprawdę sucho. Powchodził we wszystkie możliwe załamania, także dla mnie minusik. Ale nie będę się tu rozwodzić, przejdźmy sobie do kolejnej literki i kolejną literką, cyfr, literką, <laughs> zawsze mi się myli, jest N. I to będzie marka Nude Stick, ale nie będzie to nic do konturowania. Będą to produkty do brwi, o ile się do nich dostanę. Arr!
Okej, niespecjalnie user-friendly jest to <laughs> opakowanie, ale przyznam, że jest prześwietne, ponieważ tutaj jest lusterko. Jest bardzo fajne, tutaj można coś trzymać. Ja na pewno takie wykorzystam. I tak, to jest kredka do brwi i z tyłu jest żel. Żelu nie będę używać, ponieważ mam żel innej marki, natomiast oczywiście kredkę sobie użyjemy i zobaczymy, jak w ogóle się będzie sprawdzać, ponieważ tej marki, jeśli chodzi o produkty do brwi, też nigdy wcześniej nie używałam. I powiem Wam szczerze, że zawsze kuszą mnie produkty do konturowania, ale jakoś kiedy przychodzi co do czego, to całkowicie o nich zapominam. Ja mam kolorek... Hmm. Jak się dowiem, to Wam powiem. <laughs> Kolorek nazywa się Dirty Blonde, także to będzie taki blondynkowy odcień. On jest taki dość chłodny z tego, co widzę, ale bardziej idący w neutralne niż takie zimne tony. Ta końcówka jest trójkątna. Ja nie przepadam za nimi, ponieważ one w końcu tak czy siak się troszeczkę, mm, może nie tępią, ale tracą kształt, przez co już ciężko jest na przykład tymi przodami narysować y, poszczególne włoski, aczkolwiek wiecie. Kredka fajna. Trochę mam wrażenie, że w kamerze jest cieplejsza niż w rzeczywistości, ale czasami tak bywa. Y, troszkę ciemna, jak na blond, natomiast bardzo fajna. I teraz przejdziemy sobie właśnie do żelu do brwi. Kolejną literką jest literka I i znowu z marki Isadora będę miała Brow Shaping Gel. Ten żel z Isadory ma kolor. I też tego nie do końca doczytałam, także mogła, mogę tu się troszeczkę przejechać, aczkolwiek to jeśli wcześniej były ciemne brwi, to teraz już jest Breżniew. Ogólnie starałam się znaleźć informacje na temat koloru tego żelu do brwi, natomiast nigdzie nie ma podanego ani numerka, ani koloru, więc wnioskuję, że jest jeden, a jeśli jest jeden, no to powiem Wam szczerze, że jeszcze jaśniejsze blondynki yy, i w ogóle jasne kolory <laughs> włosów będą miały przekichane, jeśli faktycznie go gdzieś kupię. Nie wiem jak z trwałością jeszcze, ponieważ yy, no on, on generalnie długo schnie, więc no, no nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Przechodzimy dalej i kolejną literką jest literka A, a z literki A znalazłam markę K. Jezus, nie wiesz jak masz na imię, dziewczyno. Z literki K znalazłam markę Korres i mam tutaj barwiony balsam do ust. Akurat fajnie się składa, ponieważ ma kolor w podobnych barwach jak paletka. Mm, <laughs> no niestety nie będę tutaj miała jakichś pięknie wyrysowanych ust, no bo wiadomo, to jest balsam, ale sprawdźcie. O, jaki ładniutki.
Mm, pachnie, ale okej. Pachniał na początku, teraz już jest taki, jakbym nakładała mm, jakiś krem. Teraz wyglądam super śmiesznie, ale starałam się jak <laughs> najdokładniej nałożyć ten balsam, tak żeby troszeczkę nim wyjechać poza kontur, żeby było widać w ogóle, że mam pomalowane usta. No, jak to balsam. Teraz już nie pachnie tak ładnie, jak pachniał na początku. I z takich update'ów, jeśli chodzi o makijaż dotychczasowy, to wszechświat nie chce, żebym miała dzisiaj ładne brwi, ponieważ ten żel nie trzyma. Żel tusz zwał jak zwał. Przechodzimy sobie do literki A w ostatnim, przedostatnim kroku w makijażu, czyli będzie to paletka. Ona jest z Afektu. I tutaj mamy produkty do oczu i do twarzy. I ja <laughs> oczywiście skorzystam z tych do twarzy, ponieważ no jeszcze tego kroku nie wykonywałam, także tutaj pudry właśnie z Afektu posłużą mi do konturowania jako przedostatni krok w makijażu. Ogólnie jeśli chodzi o mm, sam ten challenge, jeśli brakuje Wam <laughs> literek w imieniu, a nie skończyliście jeszcze wszystkich kroków, tak jak ja będę miała jeszcze yy, potrzebę z rzęsami, że tak się wyrażę, no to tak jakby idziecie od początku, czyli u mnie będzie to literka D, no wiadomo, u każdego inaczej, ale tak jakby nie pomijamy kroków, tylko staramy się wykonać wszystkie, ale dopasowujemy oczywiście te kroki do kolejności liter w imieniu. Właśnie miałam laga mózgu i zapomniałam, że jeszcze jest jeden krok w makijażu, o którym Wam nie mówiłam, jest to malowanie rzęs, a ja już zaczęłam malować jedno oko. Dobrze, że się chociaż złapałam. Tak więc kolejny krok i ostatni w tym makijażu są to rzęsy i idziemy od początku, czyli na literkę D, marka Delia i jest to trzy D Lashes New Look Mascara. Tutaj jest szczoteczka silikonowa, jeszcze ciężko mi jest cokolwiek <laughs> powiedzieć, bo złapałam się na szczęście na ostatnim ruchu pierwszej warstwy w jednym oku. Także y, nic nie mogę jeszcze powiedzieć na temat tej maskary, natomiast mogę Wam powiedzieć, że ona będzie miała mm, od razu utrudnione zadanie z racji tego, że jestem aktualnie na etapie, na etapie wymiany rzęs i mam po prostu bardzo dużo takich króciuteńkich rzęs idących prosto i nawet zalotka nie jest w stanie nic z tym zrobić, także zobaczymy, co mi się uda tutaj wymalować. Rzęsy pomalowane i to był ostatni krok w tym makijażu, tak jak wspominałam, a tym samym cały makijaż jest gotowy. Właśnie na zbliżeniu widzicie, jak mniej więcej prezentuje się z bliska. No tak jak mówiłam, tutaj tusz od początku <laughs> był na przegranej pozycji. Ciekawa jestem, jak będzie się sprawdzał, kiedy odrosną moje rzęsy, ponieważ na razie jest, no, słabiutko. Ale też stwierdziłam, że nie chcę doklejać y, sztucznych rzęs, ponieważ to jest, wiecie, to jest standardowy, no, naturalny cykl u człowieka i nie ma co kombinować, wystarczy ten etap przeczekać. Także Tak wygląda gotowy makijaż. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba i czy ten trend Wam się przede wszystkim podoba. Powiem Wam szczerze, że może gdybym wybierała kosmetyki sama, w sensie yy, jeśli chodzi o kolejność i nie musiałyby być z konkretnych marek i tak dalej, to może jakbym coś tutaj dobrała swojego, to wyglądałoby <laughs> lepiej. No cera. Cera jest tutaj dla mnie nie do przejścia i kolor brwi też jest dla mnie nie do przejścia i też mi się <laughs> wydaje, że jest dużo cieplejszy jeszcze po nałożeniu tej maskary z Izadory. Niemniej makijaż skończony, challenge wykonany, dajcie mi znać, czy podołałam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to serdecznie zapraszam do zostawienia kciuków do góry i subskrybowania kanału Drogerii Horex, aby być na bieżąco. Podzielcie się ze mną wrażeniami na temat tego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym. Pa, pa!